Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Asgun. No dobra, no to tak, co my żeśmy tutaj ostatnio robili? W ogóle głos mi wraca, nie wiem, czy słyszycie, ja trochę tak słyszę, jeszcze nie jest, znaczy, no nie, no cudów nie ma, nie? Ale już jest lepiej niż było, także ja jestem jak najbardziej za. Cieszę się z tegoż powodu. To zbyt skomplikowany zamek, nie otworzę tej skrzyni. Rozumiem. Padła propozycja, żeby głosy dawać tym postaciom. Wszystkim postaciom. Nie wiem, czemu ja się patrzę na ścianę, przecież tam nie ma kamerki. Wiecie. Dziwne, ja mam po prostu taki zwyczaj, że nie mogę patrzeć w monitor, bo patrzę w monitor i widzę to ten i muszę gdzieś indziej patrzeć. I się odwracam od mikrofonu, to jest dziwne, to jest dziwny zwyczaj, ale dobra, trudno. Padł pomysł, żeby po prostu dawać głosy postaciom i myślę, że Morgan zostaje tym głosem, co był. Po prostu będę się starał bardziej kreatywnie te głosy tutaj umiejscawiać. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, no się zobaczy, nie mam pojęcia bladego. Co tu się kuźwa dzieje? O co tu chodzi? Fioletowe. Czerwone. Niebieskie. Zielone. Że kuźwa, co to jest? Zamknięte. Aha, no dobra, czyli muszę tak. Tu jest zielone. Czy to jest jakaś podpowiedź? Możliwe, że to jest jakaś podpowiedź właśnie. Tutaj mogę przejść, nie mogę przejść. Czyli... O, kule, smocze kule, dobra, mała mikstura many. Te pentagramy, co tam były na tym, na... Kurde, na czym? Na ziemi. To mi się wydaje, trzeba coś z nimi zrobić. W sensie, tu jest zielony pentagram. Czekaj, czekaj, którędy to się szło do tamtej lokacji wcześniejszej? Tu chyba gdzieś, nie? Bo tu jest ścieżka, chyba tak. No i tu jest zielony pentagram. Tu było co? Muszę obczaić. Jest ta kulka gówna, ale jeszcze... Tu jest fioletowe. No dobra, tu jest fioletowe, tam było zielone, tu jest fioletowe. Okej. Muszę to jakoś logicznie połączyć. Tam było zielone, później było fioletowe. Tak licząc od tamtej strony, chyba zaraz sobie umiejętność otwierania zamków zrobię, naprawdę. Tutaj jest ten fagas. O, w coś się włapałem. O Jezu, badziewie do badziewia. Mam nadzieję, że to zabijecie szybko, naprawdę.
Koniec. Dobra, w takim razie tutaj ogarnięte Morgan szósty poziom, plus 10 zł, 6, doda, doświadczenie. Teraz tak, tu był Fagas, tak? Na początku był zielony, później był fioletowy. Później jest co? Momencik. Czerwony. I w sumie mi się nie chce wracać tam wcześniej. Wiecie co? Ostatni zgadnę. Zielony, fioletowy, czerwony. I tego się trzymajmy, a ostatni po prostu zgadnę. Nie chce mi się tam wracać. Nie chce mi się z tym gównem też walczyć, ale z tym będę musiał. Przeciwko leśnej zwierzynie. Lis. Jak znalazł. I tu jest jaki? Bo tak się nie przyjrzałem w sumie. Po to były te pentagramy. Zielony, dobrze. Fioletowy, czerwony, a tu zgaduję. Niebieskiego jeszcze nie było. Wyżej widać jakiś otwór. Niestety nie wiem, co mógłbym tam włożyć. Poczekaj. Tu jest zielony, nie? Dobrze myślę? Czy nie dobrze? Gdzie była ta? Gdzie był ten pentagram? Pentagram. No nie mówcie mi, że polegnę na takiej łatwej misji. No to jest zielony ewidentnie. Fioletowy. No to jest fioletowy. Jak nic, to jest fioletowy. Tam był zielony, tu jest fioletowy. Dalej będzie czerwony. Może do tego pomnika mam podejść, nie wiem. Spróbujemy. W sumie spróbujemy. No nie, no to mi nic nie daje jakby. Niebieski. Czekaj, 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 trzeba stójcie, trzeba stójcie. Tu jest niebieski. Czekaj, źle to zrobiłem. Zielony, fioletowy, niebieski. <laughs> Nie, znowu gówno! Czekaj, jak ja sobie z tym poradzę? Ja tego nie rozpieprzę. O Boże. Dobra, może tym. No wychodzi na to, że to niebieskie gówno to jest największy koks, jakiego do tej pory spotkałem. Poważnie. Dobra, HP. O, leżę, super. Jej! Dobra, wczytamy może grę po prostu. O, ale pierwszy raz po prostu, to ten, pierwszy raz umarłem, nie? Nie mam bladego pojęcia, jak tu mogę sobie tak w miarę życie odnawiać. Chyba nie ma takiego sposobu. Czekaj, tu był zielony, tu był zielony na stówę. Tu był zielony, a później był fioletowy, też na stówę. Fioletowy, później był niebieski. Źle to ogarnąłem. A później był czerwony. O, właśnie. Ja po prostu nie zauważyłem tego niebieskiego, nie? Przy tym pomniku i to był błąd, to był błąd. Dobra, możemy zapisać sobie z czystym sumieniem. No dobra, wszystko działa. Co my tu mamy? Co to jest?
<coughs>
Ludzie, czego tu szukacie? Pewnie kryształu z tej wygodnej skrzyni. Bez niego nie przejdziecie dalej.
Ty go masz, prawda? Czymkolwiek jesteś.
Człowiek sprytny. Ja mam wszystko. Kryształ też.
Dawaj go, poczwaro. Poczekajcie, jaki głos miała ta postać mieć?
Raven C.
Katarina, tak? Proszę was bardzo.
I dostaniecie kryształ, jak wygracie w grę.
O czym ty mówisz?
Znajdź mnie.
Excuse me. Na łeb ci siadło? O, udało mi się.
Oszukiwałeś.
Morgan cię załatwił, uszaty, dawaj kryształ.
Spadaj, kryształ zabieram.
O! Idealnie. Aha. Czekaj. Muszę się skupić. Jest! Swoją drogą dosyć fajny jest ten skrypt. Fajnie, że w grach go używają. No, gonię go już, już go gonię. Ech! God damn it. Będę musiał pod rząd chyba. Znaczy z rzędu zrobić parę tych QT bardzo dobrze, prawie. A. Prawie. Kurde, demon, skup się. Jest, idealnie. Ops. Skup się, skup się, skup się, skup się, skup się, skup się, skup się. Jest, idealnie. No nie! O kurde, nie wiem, czy będę teraz trafiał. I... Yeah! Prawie, ale trafiłem chociaż w znacznik. Prawie. Jeszcze raz. Jest, idealnie. Mam cię, fagasie. Ej, ja nie będę w stanie walczyć, diabełek. Ja się nie uleczyłem. Będę musiał sam z nim walczyć. No chyba cię popieprzyło. Determinacja. Wydaje się dosyć wykokszony. Muszę uważać na niego. Moc.
Niespodziewany, ty kurna. Nie, nie to wcisnąłem, nie to wcisnąłem. O nie, dobrze, dobrze jest. Kurna, już myślałem, że spaskudziłem przez to. Dobra. Ma teraz poziom 6. Dobra, nie jest taki wyśrubowany poziom trudności, jest okej. Znaczy, częściowo jest wyśrubowany, ale to jest plus. Że nie muszę się jakoś mocno aż tak pocić, żeby przejść dalej. To jest plus.
Dobrze, że nic ci nie jest.
Dorwałeś go? No, pe. Wyżej widać jakiś otwór. Ocie, wow. O! No nieźle, ta bariera ten to nie bardzo. Mogę się gdzieś uleczyć, kuźwa cokolwiek? Było gdzieś takie miejsce mocy, czy nie? Jakieś skrzynki? Co tu się dzieje? Widzicie, co to ja?
Cholera, drewniak tutaj? Sądziłem, że trzymają się bliżej centrum lasu.
Wycinka drzew, a one są obrońcami drzew, tak jakby. No, coś czuję, że może być z nim problem. Uuu, która skrzynka? Mała mikstura życia, duża mikstura życia, mała mikstura many. Dzięki, gro. Co, będę się musiał z nim pizgać pewnie? No chyba żartujesz. O, kule, kule, czekaj, czekaj, czekaj. Przejdę jeszcze na drugą stronę, może tam są jeszcze kule. Zapiszę grę, bo pewnie on mnie... Podejdę tylko i koleś mnie zgniecie, nie? No, tylko nadepnie na mnie i mnie zamorduje. O, w dupę. To był błąd. Podszedłem zbyt blisko do niego. Dobra. Leczy mak. Najpierw to. Ognisty podmuch. O! Ty, to będzie dobre, powiem wam. Tak zrobimy. Ognisty podmuch. Najpierw go osłabię. Ten niech się skupi, żeby manę zebrał. I teraz ten powinien ognistym podmuchem. Ogień powinien spizgać tego drewniaka. A, no to faktycznie mu sporo zrobił. Obrona, no nieźle. No dobra, ale ma już tak trochę cięgi dostaje. Potężne uderzenie, no tu i nic innego nie pasuje, chociaż nie, determinacja. Tutaj będzie magiczny pocisk w tym momencie, bo to raczej magiczna istota, więc to nie będzie takie złe. Estas, który wzmacnia obronę czarującego, leczy jednego. <laughs> Nie wiem za bardzo co, ognisty podmuch jeszcze raz. 56, kurde, nie idzie mi ta walka. To mogę przegrać i to faktycznie chyba przegram. Determinacja, dobra. Przynajmniej może ten Morgan będzie jakoś mocno pizgał rzut. Ta, już mi jedna nie żyje, idealnie. No to tak sobie tam miałem. Tak, ty to masz jeszcze w sumie zdrowie. Nie masz many, to będziesz mnie leczył. W sumie, wiesz co, mógłbyś ocucić ją.
Albo nie. Daj Morganowi dużą miksturę życia. Tylko 300 odnawia duża? O jest. No to będzie problem. Rzut w kogo? W obojga. Ej. Póki możesz tym potężnym, to pizgaj potężnym. Wiesz co, możesz ocucić Iluwiel. Niech będzie. Chociaż on pizga tym takim... Przywołanie, co to jest? E? O nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Nie, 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 pizgaj drewniaka, pizgaj drewniaka, mimo zmiłuj. Leczy jednego sprzymierzeńca, ona ma ile? Ma dosyć sporo. To lecz siebie, magia. Nie mam za bardzo czego tutaj zrobić. Na Morgana mogę tylko to nałożyć. No i była sobie magiczka. Mogłem się jednak uleczyć przed tym. Ile on ma zdrowia, ten fagas? O dobra, padł. Dobrze. Dobra, umarł. Jest okej. Leśnej zwierzynie można pizgnąć tak. Ty mu tak pizgnij przez kark, po prostu przestraszenie. O Jezu, no tośmy se kurna powalczyli. Tylko te badziewie zostało. Moment, a może to? Osłabienia, odrętwienia. Nie będę runy Burguna jeszcze raz używał, bez przesady. Ale z drugiej strony, jak Morgan się nie wyleczy z tego stanu, to będę miał lipę. To zadziała w ogóle na niego? Ta, zadziałało. Bardzo. Ale przynajmniej już może walczyć. Dobra, niespodziewany atak. Pizgajcie go teraz równo. Trudno, pizgnij go. Sercem. No, 303. Koniec. No, kurna, już myślałem, że jeszcze coś z krzaków wyskoczy, nie? Drugi end. Znaczy drewniak, wiadomo. Nie, na szczęście nie, Boże. Oj, oj, to nie była łatwa walka, musiałem kminić. No ale okej, co to jest? Do Mesmer. Ostatnia prosta, za jakiś czas będziemy w Mesmer. O, na to czekam, na to kuźwa czekam, na to czekam. Naprawdę, zbyt długo już siedzimy w tym lesie. Mam już serdecznie dość tego lasu, to jest w ogóle strasznie pusto. Ale to jest pewnie kwestia tego, że to jest wycinka, tak mi się wydaje. No to co, wszystko chyba, nie? Nie mam żadnego miejsca mocy ani nic i nie mogę punktów rozdać, chyba że nie, no nie mogę tutaj rozdać. Tak, zapiszemy. Dobra, dalej. Do Mesmer.
O! Hello! Udało się, jak zwykle.
A więc co jest Mesmer? Na pierwszy rzut oka wydaje się sympatyczniejszym miejscem od Gednir.
Zaręczam, że tak jest. Wychowałam się tutaj.
Gdzie jest siedziba zakonu?
Musimy iść cały czas prosto.
Jak tylko odbiorę wypłatę, urżnę się jak świnia w gospodzie. Koniec pracy na jakiś czas.
To dopiero początek.
No pewa, całe miasto jeszcze do zwiedzenia. Ło, ludzie! O, ludu mój ludu, patrzcie. O, tak. I tam są smocze kule. O, wpuścili mnie bez żadnych pretensji. No to okej. Gdzie są smocze kule jeszcze? Myślałem, że tam można przejść, ale nie, taki wał. Zaraz zaczniemy z tymi postaciami gadać. Na razie jeszcze obczaję, czy tutaj nie mogę... Aha, właśnie, tego. Jakieś miecze ma gościu, w sumie można było skorzystać. Podoba mi się poziom trudności w tej grze. Nie jest zbyt ciężka, ale też nie jest zbyt łatwa póki co, także jak najbardziej. Zamknięte. Co ty chcesz? Nic nie chcesz. Kurde, nierozmowna. Ty co?
Kończą mi się składniki do eliksirów. Zaraz, o, i jeszcze to.
Jakby jeszcze było mnie stać na to wszystko. 10 sztuk złota na dzień. Tyle dostaję po latach pracy. Podatki, jedzenie, rodzina, to wszystko kosztuje.
No wiadomo.
Witam, co podać?
Przedmioty? Co ty tu masz? O Jezu, jakie to wszystko drogie. Mogę coś sprzedać u ciebie? Mogę. W sumie to mogę. Co ja mogę sprzedać? To! Dobra, może być. Miecza trapa. Laska ucznia. Nie, sprzedam. Laska początkującego sprzedam. Szabla sprzedam. Krótki miecz. Tak samo. No i trochę jednak tych pieniędzy się zebrało. Znaczy, mała mikstura życia nie jest mi kompletnie potrzebna już. Ja bym chyba w atak tego teraz zainwestował. Tak mi się wydaje, że to jest dobra opcja. Chociaż forsa też jest dobra. Ocuca nieprzytomnego. Dobra, wiecie co? Na razie się wstrzymam, bo nie wiem, co mi będzie najbardziej potrzebne. Na razie broń może jakąś, zobaczymy, czy coś tu jest. Szabla, miecz, kiepski topór, długi miecz, sztylet włócznie. No laska ucznia, no to wiadomo, wszystko to samo. Laska maga, doświadczonego maga, a nie laska ucznia już by była, to jest 50, a to jej dużo da? Nie wiem, włócznia to nie za bardzo. Broń bandytów nie, długi miecz wymaga dwóch rąk. On ma chyba tarczę, nie? Czy nie? A zobaczymy. Tak.
O, a masz jakąś tarczę ogarniętą? Tarcza niskiej jakości. No coś tam masz. Słaby diadem. Ocie, w dupę. W tych butach jesteś szybki jak błyskawica. Lol, to by się przydało. A, pierścień obrony. Delikatnie wzmacnia obronę. Diadem przeznaczony dla magów. W ogóle ty jakby jaki ma fikuśny kapelusz na sobie, ale dobra. Tata, skórzana kurtka, mam lodowy płaszcz niby. Ja pierdzielę, ile ja tu mogę rzeczy kupić. A mam tak mało pieniędzy. Lekki, nie, ten lekki pancerz jest lepszy. 45 kosztuje, a to kosztuje 40. Magiczny płaszcz. W sumie jej to mógłbym przed ciosami krytycznymi. Nie, wiecie co, ja bym kupił wszystkim trzem lekki pancerz. Znaczy nie, dwóm chyba mogę tylko kupić. Ravenowi chyba nie mogę zmienić ekwipunku z tego co pamiętam, nie wiem. Hełm bym kupił. To bym coś... Kurde, ile tu jest rzeczy do kupienia. Na razie się wstrzymam, bo tylko oczy mi latają, nie? Nie, na razie zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie jeszcze z funduszami, bo póki co mam 147 i ciężko zarobione pieniądze to były.
Żałuję, że nie dotarłem na turniej w Gednir. Zjawię się za rok. Wiesz, że pierwszy turniej wydarzył się, jak miałem 5 lat?
Fascynujące. Doprawdy fascynujące. Teraz sprawdźmy jeszcze dalej, co my tu mamy. To było zamknięte, czyli możemy iść w sumie dalej, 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 dalej. Dostanę jakąś mapę od kogoś kiedyś, czy nie? Kiedy byłam młodsza, zawsze chciałam, żeby przyjęto mnie do zakonu Burguna. Okazuje się, że nie wykazuje zbyt dużego potencjału magicznego. Co oni tam wiedzą? Ta, to trzeba znaleźć jakieś miejsce, gdzie będę mógł sobie wbić poziom. Znaczy te umiejętności. A póki co nie wiem, czy takie miejsce jest. Znaczy jest, pewnie jest, tylko nie wiem jeszcze gdzie. Na pewno muszę trochę poziom nabić, bo ten end to mi dosyć spore problemy sprawił. Co to było? Zebrałem coś? Magiczne zioło. Okej. Mam zioło, z którego wytwarza się narkotyk. Spoko w sumie.
Kiedy byłem w twoim wieku, byłem żołnierzem w Gednir. Pamiętam czasy, kiedy Estasów wygnano z miasta.
Okej, a ty? Powinien być mądrzejszy.
Nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
To jest z Wiedźmina, prawda? To jest z Wiedźmina.
Nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Coś kojarzę, to chyba w Wiedźminie było. Chyba w Wyzimie jakieś... Któryś... Właśnie tak było, że oni chyba ten tekst mieli. Tak mi się wydaje. I to jest chyba całkiem logiczne. Chyba tak było.
Mesmer może wydawać się spokojnym miastem, ale działy się tu naprawdę dziwne rzeczy.
A ty kim jesteś? Mesmer jest drugim miastem, które zostało zbudowane w Asgun. Jestem dumna, że mogę tu mieszkać. Super. Kto jeszcze został? Strażnik. A nie, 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 byłem już. Już gadałem z nim. Czekaj, do tego to później. A ty co? Kiedy byłam młodsza, zawsze chciałem, żeby przyjęto mnie do zakonu Burguna. A dobra, to było też. A ty co chcesz? Badam to miejsce. Coś tu musi być.
Oryle. Oryle. Ciekawe, czy naprawdę, czy to tylko takie pieprzenie kolesia, który się gówno zna. No, nie wiem. Może mu się coś ubzdurało, nie wiem. Nie mam pojęcia. Tu się nie da wejść. Podobnie. To co, nadal do góry, nie?
Nareszcie w domu.
To tutaj? Nasza wieża jest bardziej okazała.
O, z drugiej strony jest dziedziniec treningowy i kwatery.
O, kwatery, będę mógł odpocząć nareszcie. Super. Idealnie. Fajnie, że te postaci są takie, przekomarzają się czasami ze sobą. To jest fajne. Starą monetę znalazłem. Dobrze. Nie zbiorę wszystkich starych monet już, ale trudno. Będę zbierał tyle, ile mogę. Czy tutaj są jakieś magiczne kule? Czy są poukrywane w tym miejscu magiczne kule? Tutaj nic nie widać, więc mogłyby być poukrywane. To by było chamskie cholernie. To siedziba zakonu Morguna. O, co ty nie powiesz. Ale tam wejdziemy w następnym odcinku dopiero i ogarniemy w sumie sobie jeszcze miasto w następnym odcinku, bo wypada ogarnąć to miasto, co tam się właściwie dzieje. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.